Nawet wody lubię się z czegoś takiego napić, jakoś tak lepiej smakuje.
Nic.
Ona ta żyłka powinna ciąć, nie?
No cięła, dopóki się nie zwinęła.
A jak ci tata tłumaczył, czy nie tłumaczył? Nie, no to jest zdrowe, bo beztłuszczowe to wiecie. Cały tłuszcz, który był w serze, to tutaj się wytopił troszeczkę.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym dniu przy śniadaniu.
Dzień dobry, dzień dobry. Ta patelnia, puste gary.
Ale tu coś jest, jakaś papka.
Naleśniki z serem i bananem.
To my zajadamy i do roboty się zabieramy.
Dzisiaj wymyśliłem.
Bo dzisiaj mamy, dalej mamy malowania i inne historie. Także bądźcie z nami do końca filmu. Będzie fajnie.
A teraz łapka w górę, żebyście nie zapomnieli.
O właśnie, bo na koniec to się zapomni. Proszę Państwa, jedziemy pod Dino, bo tam mamy paczkomat. Jak wiecie, zamówiliśmy ten żyrandol. Elegancki, piękny, w stylu boho. Tak, to ten?
No i nie wiem, co zamówiłeś, ja ci wysłałam dwa, żebyś wybrał.
Ty mi blika dałaś, a ja wykorzystałem.
Tak, nie wiem.
No.
Nie no, mam nadzieję, że ten dobry, bo ten drugi był z halogenami, a nie chcieliśmy, wybrałam ten z żarówką ostatecznie.
A jeżarówkę też zamówiłem tam przy okazji.
A no to chyba dobrze, żeś klepnął.
No dobra, no to wjeżdżamy tam pod paczkomat.
No i może po jakieś lody jeszcze dzieciakom do Dino wejdziemy.
Jesteśmy pod paczkomatem.
Uuu, wysoko.
Najwyższa półka. Ale dużo opakowania.
Uuu. Ostrożnie, nie rzucać, wiadomo.
Takie lekkie się wydaje, jak tak.
No bo to jest leciutkie, co to ma być? Nic tam więcej nie ma, listu, kwiatów nie.
Żadnej koperty nie wsadzili z kasą.
A, szkoda, może tu będzie co. Oczywiście Monisia najważniejsze zakupy poczyniła w Dino, tym razem nie zapomniałam. Sól, ocet kupiony. Jeszcze w komentarzach mi polecacie, że te pnie, korzenie, tam gdzie wystają te młode pędy, wrzątkiem zalać, że to poparzy też komie-, korzenie i że to coś pomoże. No więc dzisiaj jest piękna pogoda, więc można takie rzeczy robić. Już nie mogę się doczekać, jak to przyjedziemy za tydzień, a tu po prostu będzie pięknie.
Jeszcze murawa nowa urośnie.
Chwast też z trawy powyrywam.
Proszę Państwa, otwieramy ten żyrandol.
Wiekopomna chwila, czekałam na to dwadzieścia, nie, dwadzieścia godzin, no.
dwadzieścia lat? <laughs> Ile on?
Pakowanie pod nadzorem kamer, nie rzucać, kurierzy to lubią te naklejki.
Im więcej jest naklejek, tym bardziej rzucają. To, to mówię po prostu tak, jak usłyszałem od kuriera kiedyś. A ile kosztował ten żyrandol?
sześćdziesiąt jeden złotych, sześćdziesiąt, ale mały!
O, pudło w pudeł. Jak bańka, tak, bańka wstańka.
No, no zamawiałeś żarówkę też?
No chyba tak. Może jest w środku, może już wkręcili.
Nie, tutaj coś jest. Mały.
Nie jest taki mały.
L E D. Chcieliśmy takie ciepłe światło.
No jest napisane barwa ciepła.
Tutaj mamy dekielek z prądem. Fajne małe tam. No i najważniejsze. I najmniejsze. Ale myślę, że...
Nie jest takie małe, co ty?
Poczekaj, będzie chyba wystarczający tutaj, co?
Weź.
No tak.
Pewnie, że tak.
Po co jakiś taki wielki? Światło dada. Nikt tu nie wiem co, dyskoteki robił nie będzie.
Światła to tu masz teraz. Tutaj masz halogeny i jeszcze kominek.
Świeczkę mogę zapalić, jakby mi było mało.
No.
Jeszcze jakaś...
O, jeszcze tu lampka stoi.
No tu lampka stoi, a ja jeszcze mam jakiś plan z lampką, ale to uda się albo się nie uda. No dobra, czyli twoje działanie dzisiaj. Zawiesić ten żyrandol.
Się zaczyna rozdzielanie zadań.
I te zagłówki jakby się udało przykleić, obraz powiesić, tam, może tu jeszcze coś. Zobaczymy. Taki jest plan działania.
No dobra. Ja sobie działam.
Co tam chcesz, w jakiej kolejności se sam decyduj, żeby nie było, że
Może żyrandol zrobię pierwszy, skoro już jest wyjęty, to tak.
będzie od razu taki efekt wow.
Tak, najbardziej będzie widoczny.
Dobra.
No to ja działam.
To jak będzie tak i jeszcze dojdzie klosz, to żebyśmy...
No czekaj, to przełóżmy klosz.
Ja go tu złapię, o. Za nisko, nie?
O, po, o połowę, połowę trzeba skrócić.
O, no tak, żeby było, nie? No to połowę musisz skrócić.
Okej, dobra, już mam wi- wizję mniej więcej.
Widmo.
Tak.
Okej.
Sobie zamontuję tą oprawkę. Wtedy będę regulował sobie wysokość, jak już to będzie wisiało. Zanim skrócę ten kabel, w sensie go utnę, albo go nie będę ucinał, może go tu zawinę po prostu w koło, to podłączę, no i sprawdzę, czy, czy działa, tak? No bo jak nie działa, no to będzie opcja odesłania. A jak już utnę kabel, no to już po ptokach. Wysunąłem go sobie na taką długość. No i tak patrzę, że nie trzeba obcinać. Zawinę go sobie tutaj w tym miejscu, idealnie się zmieści. To się obejdzie bez, bez obcinania. No i tutaj do kostki podłączę, tam na górze przy suficie i powinno hulać. A, tą listwę y, trzeba odkręcić tutaj po bokach i przykręcić do sufitu.
Piotruś sobie działa z żyrandolem. Ja już mądrzejsza, ostatnie doświadczenia, założyłam spodnie, żeby się nie podrapać. Muszę tą kubkę akacji wynieść i zaraz będę gotować wodę i pierwsze co to właśnie zaleję wrzątkiem wszystkie akacje, które to powybijały. Kupiłam sól, kupiłam ocet, także dzisiaj sobie będę to robić.
Bluza, jak widzieliście, długie spodnie, no i nie było tak źle. A teraz chyba pójdę i pomaluję jeszcze łazienkę. Trzeci raz nie będę Piotrusiowi już zawracać gitary. Takie, takie coś jak malowanie to chyba jeszcze potrafię.
Podpinam teraz tutaj tą kostkę. No jak tutaj są kolory przewodów, brązowy do brązowego, niebieski do niebieskiego. I mam nadzieję, że ten przewód, tutaj ten przewód też mi się zmieści tutaj w tą pokrywę i ładnie to przymocuję wtedy do sufitu. Tam pod sufitem mam wszystko zamontowane, w kostkę wpięte. No ale zanim zrobię to wszystko już na tip-top, to podłączę żarówkę. To jest żarówka LEDowa, sześciowatowa, ciepłe światło, gwint E dwadzieścia siedem. Wkręcę ją, zobaczymy, czy świeci. Dobra, żarówka wkręcona, odpalamy. Świeci. Czyli można montować klosz i wszystko już na tip-top. No listwę montażową montuję po prostu na zwykłe wkręty do, do płyty karton gipsowej bez żadnych kołków. Ten żyrandol jest bardzo leciutki, także spokojnie wkręty wytrzymają.
Byliśmy w Dino i sobie zakupiłam taki kieliszek. Niby cena pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jakaś promocja trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawet wody lubię się z czegoś takiego napić, jakoś tak lepiej smakuje. Jest też lemoniada, jest woda. Pamiętajcie, żeby dużo pić, jak jest ciepło.
No i tak się prezentuje tutaj ten żyrandol. Wołamy Monię, niech oceni. Ja wykon...
No to ja już się szklanką pochwaliłam, to trzeba to opić jak wisi, nie?
No jak?
Myślę, że jest wystarczające tutaj.
Zapal.
No takie ciepłe światło, tak jak chcieliśmy, takie żółte, nie takie białe.
No tak. A, a tamto jak świeci?
Tam to bardziej na... Nie, no też.
Nie, bardziej biały jest. To jest, to jest cieplejsze.
A to jest
Wieczorem, no. Będzie dawać światło.
pewnie wystarczające.
To jest dekoracja, nie?
Ty piłeś coś dzisiaj?
Piłem wodę.
No to dobrze. Lepiej się pije.
Za żyrandol.
Mm. Oby nam się, oby wam się wszystko udawało.
Żyrandol wisi. Kolejnym elementem, który dzisiaj musimy zrobić, jest ten obraz. Musi zawisnąć tutaj nad łóżkiem. Biorę się za wieszanie obrazu. Dobra, mam tutaj szefową. Monia, ty trzymaj kamerę, ja przykładam ten obraz, a ty mi powiesz, na jakiej wysokości to mniej więcej ma być.
Szefowa trzyma kamerę tym razem. Mhm.
Ej, nie mam tego ołówka, to sobie śrubką narysuję.
Jak zarysuję ścianę, a się okaże, że to nie będzie tam.
Dobra, tak mniej więcej.
Yy, a niżej trochę? No nie wiem. A wyżej?
Czy łóżko potrzebujesz bliżej przysunąć?
Łóżko bliżej? No może bliżej łóżko.
Łóżko jak przysuniemy bliżej, to będziesz...
No łóżko jak przesuniemy bliżej, to będziesz lepiej widzieć, tak?
A co, moje oczy źle widzą? Czy z tej perspektywy to normalnie jakby było łóżko?
No dobra. Dobrze, to...
Tak, teraz idealnie. No, tak.
Tutaj?
Ja z widzem podejdę bliżej, bo tak to wydaje się wysoko i jak łóżko się przesunie...
Dobra. Niech więcej osób zobaczy, nie?
Tak, jak uważacie? Tak może być? Mówią, że tak.
Aha, no dobra, no to sobie to śrubką zaznaczę, tak.
A to ci przytrzymać, żebyś sobie zaznaczył?
No mniej więcej tu gdzieś, nie?
To u ciebie to wszystkie prace na oko, jak u mnie w kuchni robota.
O, dobra. No będę z miarkami latał.
Się dziwisz, czemu się udaje? Ja się dziwię u ciebie, czemu się udaje?
To jest lata praktyki, no. Nie wiem, dobra.
Którą właśnie zdobywasz.
Teraz biorę miarkę. A myślę, że wyznaczyłem w dobrym miejscu. sto trzydzieści powinno być, sobie tak wymyśliłem.
W sensie co? Co?
Od ściany sto trzydzieści centymetrów.
Aha.
Ciekawe, czy trafiłem. Tak no. sto trzydzieści dwa.
A od góry?
A po co od góry?
Bo chcę wiedzieć.
czterdzieści sześć.
<clears throat> To może od góry niech będzie pięćdziesiąt, bo ten obraz jest taki do zawieszenia i on się podniesie o dwa centymetry. No.
A już dziurkę zrobiłem. To już musi tak być.
Aha, no to pozamiatane. Tutaj o. Wisi się.
Tam jeszcze to jest praca na później.
<laughs> Wiecie, ile my tu mamy prac na później? Tylko nie ogarniamy. <laughs> Dobra, potrzebujesz mnie jeszcze?
Dobra. Nie, teraz chcę być poza kamerą.
Aha. Tutaj się odkleiło zabezpieczenie, bo ciężko było światełko wieczorem przy myciu używać, więc ładnie podkleimy. Farba jest, zaraz znajdę mieszadełko, pędzelek. Ta ściana gorzej prześwituje, ta lepiej wygląda. No to działamy. Oto kontrola najwyższa przyszła.
Mhm, elegancko. Wyschnie, to będzie widać.
Gdzie jest spaprane?
No i tak już okej, można zostawić.
Tak?
Co tu przebywasz?
No ta, tyle co kubka siusiuj.
Dobra.
No i okej. Taki mamy morski klimat, latarnię, kubkę. Kupiliśmy ten obraz kiedyś w, Li-, w Leroy Merlin, w Leroyu, ale to już y, ładnych parę lat temu, cztery pięć. Wisiał on w domu, w domu się znudził, przyjechał tutaj. Myślałam, że też się znudził, ale na tej ścianie fajnie się prezentuje.
Dobra. Ciąg dalszy dekoracji.
Mhm. Monisia zakupiła wczoraj takie panele.
Teraz to dziadostwo.
Marzyło mi się takie, o, nie mogę dotykać, bo mam ręce. Albo już dotknęłam, folia.
No tu folia jest, nie?
Miękkie łóżko panele, ale no po co wymieniać całe łóżko, jak można sobie kupić. I taki jeden panel sześćdziesiąt na trzydzieści, dwadzieścia pięć złotych i tak samo ten panel trzydzieści na trzydzieści też dwadzieścia pięć złotych. I sobie tak myślimy, że to może by w taki sposób przykleić do ramy łóżka.
No, weź sobie to ustal, jak to ma być, i ja to przyklejam. Lepiej.
Też nie jest źle. Chyba tak zrobimy.
Lepiej jak są w całości wszystkie. Dobra, to tak robimy.
To ty se to rób, ja idę umyć kuwetę i dzieciaki mówią, że chcą frytki takie jak wczoraj i kurczaczki.
Spodobał się sprzęt?
Tak, myślałam, że dzisiaj zrobię schabowego ziemniaki, ale
Jak nie widzieliście, to cofnijcie się do poprzednich filmów, tam pokazujemy frytkownicę, jaką kupiliśmy. Dzisiaj też pokażemy.
beztłuszczową. Bo tu jest taka fuszerka.
Monia tutaj... A, to, to lustro wisiało chyba kiedyś.
Tak, wisiało to tu i tym lustrem byśmy tą fuszerkę przykryli.
Idealnie. Akurat jeszcze dziurka jest tu.
No tak, bo to tu wisiało.
No to tutaj to zróbmy.
Tak?
Bo ja ci mówię, ja mówiłem Moni, żeby zrobiła sobie tutaj, nie?
Tak.
Leo, budzisz się i...
Ale po co mam się od rana straszyć?
No, no właśnie o to chodziło, żebyś sobie spojrzała na siebie.
<laughs> I zastanowiła się nad sobą. Bo jeszcze takie coś mam do zawieszenia. I to właśnie też tu wisiało nad tym lustrem. Nie wiem, czy to tu pyknąć, czy to może tu pyknąć. Na tej zielonej ścianie też by fajnie wyglądało. I z drugiej strony coś innego bym wymyśliła.
Ja bym na tej już nic nie wieszał.
Nie, zostawił tak.
Nie. No.
Mm. Dobrze, no to lustro tu, bo trzeba tu zakryć fuszerkę, a tym się nie zakryje.
Biorę za montaż tych zagłówków. Będę je kleił na taki klej montażowy. Płynny gwóźdź. Zwykły, uniwersalny klej montażowy. Jest nawet gdzieś instrukcja z tyłu. Punktowo nałożyć klej trzeba, tak? pięć punktów. No i jak widzieliście tam na tej lapsie zagłówki poprzyklejane. Czemu ten jest w innym kolorze? Ten jest jaśniejszy? Czy to zależy jak się ułoży tutaj włosie? A, tak, to wszystko zależy od tego, jak tu się powywija to w którą stronę.
Przyszła pora na obiad i tak sobie wymyśliłam, że dzisiaj zrobimy kurczaczka przekładanego mozzarellą, pomidorami i przyprawy, które tam mi w ręce wpadną, i też spróbujemy upiec beztłuszczowym. I zawsze jak kupuję, to się zastanawiam, no wodę wypić, a co z tą kulką robicie? Powiedzcie, napiszcie.
No i robota skończona. Obraz wisi, yy, zagłówki przyklejone, lusterko powieszone. Amonia chyba tam robi obiad, także lecimy na obiad.
Kurczaczek już jest doprawiony, woda z mozzarelli wypita. Ja mówię, że bez sensu, żeby tą kulkę wyrzucać. To sobie poprzekładamy tutaj mozzarellą tego kurczaczka. O, i tak się będzie prezentował. Zobaczymy, co to wyjdzie. No zawsze to coś innego. I jeszcze tutaj dała pomidorka. O, może co drugi pomidor bez to. Jak, panie Piotrze, zapatrujesz się na taki obiadek?
Jak zwykle smakowicie. Twoja ręka czyni cuda.
Jak zwykle, tak. I myślę, że jeszcze przed włożeniem do piekarnika posypię żółtym serem. A, jest poprzecinany, ale z tej drugiej strony jest cały. Także tak to jest. Jeden kawałek ponacinany po prostu. Przekładacie. Ja myślę, że tutaj nie ma co. Ja akurat daję mozzarellę, pomidory, a można włożyć wszystko. Kto kto lubi.
Podpinamy tą maszynę znowu. Frytkownica beztłuszczowa. To, jak jesteście ciekawi, to w poprzednim filmie jest wyjaśnione co i jak.
To tyle miejsca będzie na frytki. Jeszcze sobie myśliłam, że posypię to żółtym serem, się tak fajnie zapiecze.
A frytki gdzie? A frytki na to wrzuć.
No frytki na to, nie? Tu z boku. No, to tyle z mojej strony. Oto zrobiła się porcja dla rodziców. Oj, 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 ale się wszystko fajnie przypiekło. Próbujemy wyjąć mięsko. Czuję, że będzie soczyste. Mhm. Muszę odłożyć kamerę, bo tak się nie da. I wyjmujemy koszyk. Zobaczcie, jak się mięsko fajnie podpiekło, zapiekło z serem. Smacznego! Jeszcze suróweczkę mamy z miksa warzyw. dwadzieścia minut i taki obiadek gotowy, więc na takiej działeczce, czy gdzieś, czy nawet w domu szybko po pracy coś wrzucić. Fajna sprawa. Proszę bardzo, Piotruś jeszcze sobie dopakował sosu czosnkowego.
Ja ja, to bogato.
No bogato. Frytki jak tam, jak frytki, nie? A kurczaczek.
Podoba mi się ten sprzęt do robienia tego.
Moja ma all inclusive w końcu, nie?
Mm. Siedzisz sobie, obiad się sam robi. Znaczy ty sobie siedzisz, bo ja to zawsze sobie siedziałem.
No właśnie. I wiadomo, szału nie ma, a kurczak upiekł się? Pokaż widzowi, jak się ładnie upiekł.
No.
Ambrozja?
Mm.
Te pomidory tam są?
Pomidory tam są, mozzarella i żółty ser na górę.
Rewelacja. Jakie urządzenie?
Ale w piekarniku to samo można.
Tak, ale takie urządzenie w tam piekarni to jest nic. Pomysły się tworzą w twojej głowie. Bo, bo ja to bym tylko wykorzystał to do frytek.
No nie, co, co tak... No jeszcze to wymyślę, coś upiec czy coś, tylko tak nie sądziłam, że to będzie wychodzić, nie? Tak sceptycznie bardzo do tego podchodziłam. Mówię, dwa, dwa lata nad tym myślałam, aż się zdecydowałam. W takiej cenie, mówię, to zaryzykuję, najwyżej się odeślę. No.
Jak pamiętacie albo nie pamiętacie, jak ktoś nie wie, w którymś tam z filmów dostałem od taty taką podkaszarkę. Brakowało w niej żyłki. Właściwie się okazało, że żyłka była jakaś taka zużyta. Wykręciłem ją. Kupiłem nową żyłkę. Szczerze, nie mam pojęcia, jak ją zamontować. Gdzieś tam na YouTubie wyczytałem, że to trzeba obkręcić tutaj w koło tego. No nic, spróbuję. Może się uda. Rozwinąłem tą całą żyłkę. Teraz próbuję ją rozplątać. I tak, muszę znaleźć połowę żyłki, jak całą rozwinę. Jak rozwinę tą całą i znajdę połowę, to mam zacząć nawijać na to, tak? I wtedy się powinno to udać, według instrukcji, którą znalazłem gdzieś tam na YouTubie. Tutaj w tej podkaszarce to chyba inaczej działa niż na tych wszystkich tutorialach, które znalazłem. Przeciąłem tą żyłkę na krótszą, nawijam tutaj jedną stronę po tej, na rolce po jednej stronie i nawinę po drugiej. Tu są takie wystające dziurki i w to wsadzę końcówkę żyłki. Mam nadzieję, że, że się nie będzie rozwijać. Tak to wygląda, takie wąsy wystają. No nic, zakładam to do tej podkaszarki i zobaczymy, czy się nie rozwinie ta żyłka. Dobra, tak zamontowałem. Sprawdzamy, czy to działa. Wpiąłem do prądu. Wąsy wystają. No to sprawdzamy, czy się żyłka nie zwinie zaraz. Żyłki nie ma.
Co to, to takie na raz badziewie?
Nie, no to nie wiem, jak to zamontować, no. Żyłkę wciągnęło do środka. Nic.
Ona ta żyłka powinna ciąć, nie?
No cięła, dopóki się nie zwinęła.
A jak ci tata tłumaczył, czy nie tłumaczył?
Tłumaczę, że trzeba wymienić. Dobra, udało się zamontować. Już zrobiłem jedną próbę. Żyłki zostały, nie wciągnęły ich, nie zwinęło. Nawet tnie. Także chyba się udało.
No. Troszkę pokoszone, żyłki są całe, nie wciągnięte. Naciskając tutaj, żyłkę można wyciągać, rozwijać, żeby była dłuższa, jak się skróci podczas cięcia.
Jak widzieliście, tak? Pokazałeś widzom, że ogarnąłeś tą podkaszarkę.
Tak.
I teraz,
Mam nadzieję, że będzie dalej działać.
i teraz bym chciała, żeby Piotruś mi wykosił ten zagajnik tutaj. Ale chyba zanim to zrobisz, Piotruś, to ja te akacje popodlewam tymi specyfikami, dobra? Że jak mi je poucinasz, to żebym wiedziała, gdzie są ich wypustki, żeby one poznikały. To jeszcze masz pięć minut odpoczynku pod parasolem.
Dobra.
To ja idę zalewać. No nie będę wam pokazywać, co to sypać sól rozpuszczoną, ocet, wiecie o co chodzi. Tak jak pisaliście, polecaliście, tak y, robię. Piotruś troszkę pod kaszarką popracował i mówi, że zgłodniał, więc została mi taka resztka frytek. I sobie wymyśliłam, że je zapiekę z żółtym serem. Niech sobie facet spróbuje trochę cholesterolu. A co tam? Posypiemy jeszcze taką przyprawą do ziemniaków. Nie, no to jest zdrowe, bo beztłuszczowe, to wiecie. Cały tłuszcz, który był w serze, to tutaj się wytopił troszeczkę. Dzieci zażyczyły sobie hot doga, więc wkładam na dwie minutki, trzy i myślę, że będzie gotowy. dwieście stopni, dwie minutki i hot dog będzie gotowy. Ketchup, warzywa, dzieciaki u mnie z samym ketchupem. I od...
Ale to dwie, dwie minuty to tak ty sobie wymyśliłaś, nie ma przepisu żadnego, po prostu na oko.
No oko to chłop w szpitalu umarł. Nie, no dwie minuty będą wystarczające na podgrzanie. Tak w piekarniku zawsze robiłam dwie do trzech minut. No to tutaj dwie. Dwie minuty. dwieście stopni. Ładnie przyrumienione. Wow, razem z paróweczką. Ketchup. Dzisiaj takie niezdrowe jedzenie. A może i zdrowe, nie wiem. Dzieciaki chcą tylko z ketchupem. My już zjedliśmy też z warzywami. Pomidorek, sałata, ogórek, majonez. Proszę, Natalusiu. A, córusiu, taki miał być? Smacznego.
Znajome miejsce już, siedlisko akacji. Co ty tam rozpuściłaś w tej...
Sól i ocet i trochę wody. No i popodlewam te moje piękne.
A tu jak jest ten taki duży korzeń, może dziurki porobić nim.
Tu są dwie dziurki i tu w koło jeszcze podleję. I tam w tamtych koło studni będzie trzeba zrobić.
Mamy wieczór, proszę Państwa, przyszedł czas na kolację.
Dzieci sobie wymyśliły pizzę.
No i z racji tego, że mamy ten sprzęt kupiony, na razie się sprawdza.
To kupiłam takie spody do pizzy w Biedronce na bazie mąki pszennej. Zobaczymy, czy to się zmieści.
Na upartego.
Jakby tak powywijać, nie? Rogi.
Albo przetniemy po prostu na pół. To są spody ogólnie do zrobienia pizzy na patelni. No ale myślę, że z takiego urządzenia będzie lepsze. Przekroję na pół, to wrzucę na dwie trzy minuty, podgrzeję. To posmarujemy. Kurde, no powiem Ci, że jak jeszcze to wyjdzie, kurczak rewelacyjny.
Na ile to minut włożysz?
Boże, na dwie.
Na dwie tylko?
Tak, no bo to spód jest gotowy. To to jest kwestia podgrzania, rozpuszczenia się sera. Ser też gotowy, cheddar. Posypiemy. dwieście stopni, dwie minuty spróbujemy. Jeszcze szyneczki im tu ukroję. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. Każdy sobie dostanie po takim. A, i w tym opakowaniu y, są dwa spody, czyli jak ja przekroiłam, to będą cztery takie kawałki. No to nie wiem, głodny jesteś, Piotruś? Bo nie, jeszcze tam były...
No całe to zjemy, nie?
No tak, jeszcze jedno opakowanie mam jak coś. A, jeszcze kurczaczek został.
Dobra, no zróbmy to jedno, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Najpierw dzieciakom damy szynkę żywiecką. To jest z Biedronki.
No dobra, pokażemy wam yy, ten prze, prze, efekt końcowy.
Efekt końcowy.
Monia udekorowała.
Ketchup, yy, ser i sucha żywiecka.
No dobra. Pakujemy do maszyny.
I dwie minutki. My tutaj zrobimy pieczenie, zrobimy, wybierzemy sobie ciasto, ale nie, zrobimy manual.
Manual naciśnij i ustaw.
Yy, temperaturę dwieście stopni, dwie minutki.
Już obcykane masz, to nie?
No i robimy start. No i co? Piszczy, to wyjmujemy, zobaczymy. No wszystko ładnie się rozpuściło.
Pachnie nawet jak pizza.
Cieplutkie. Kto pierwszy je? Kacperek czy Natalka?
No dobra, to tak to wygląda.
Proszę bardzo.
Monia mówi, że mamy narobić smaka widzom. No to robimy.
Także mamy tutaj kurczaczka z obiadku. Taki gyrosik.
Ja od razu wytłumaczę, to nie jest tak, że dla dzieci taka licha była, po prostu oni taką lubią, nie? A my tutaj mamy na <laughs> bogato, można powiedzieć, ale dzieciaki by tego nie zjadły. Francuskie pieski. Tak?
No, kto ma dzieci, to wie, że jest różnie z jedzeniem.
No właśnie, kto ma, to rozumie. Tak, buraczki, buraczki nie mogą dotykać ziemniaczków.
Dzisiaj lubią, a jutro nie lubią. No.
Teraz nasza będzie wyglądać tak. I to też na te dwie minuty, czy dłużej troszkę?
Tamtą dwie, może trzy minuty. Zobaczymy, jak będzie wyglądać po trzech minutach.
Zrób na trzy.
No dobra, jeszcze mamy tu taką...
Chyba tyle prądu aż nie nabije, nie? Damy radę.
Nie wiem, mamy tutaj trzyfazówkę, to nawet jak nabiję, to może na jedną fazę, a dwie będą wolne.
Przekierujemy do sąsiada.
Weź nie mów. Sąsiedzie, to był żart. Nie słyszą, bo daleko to by nawet prądu nie doleciało od nich.
No i taka.
Dobra, pokażemy wam efekt końcowy. Pikało przed chwilą, czyli się skończyło grzanie.
Teraz było na trzy minuty, wcześniej było na dwie, no to to zostaw.
Na trzy teraz.
No bardziej taka przypieczona.
Mhm.
Fajniejsza chyba. Chyba trzy minuty będzie lepszym czasem. No i pięknie.
No dobra, no to my zajadamy.
Smacznego, jeśli coś jecie, jeśli nie, to mamy nadzieję, że zgłodniliście i coś sobie zrobicie dobrego.
To co, może przy tej kolacji? Bo ten film już pewnie bardzo długo trwa. Chyba że go przerwaliśmy wcześniej. Także dziękujemy za kolejny spędzony dzień z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Do następnego, miłego.
Bajo!
Bajo! Jeśli będziecie robić tą pizzę, to polecam minimum właśnie trzy minuty w piekarniku lub w takiej beztłuszczowej frytkownicy w piekarniku wyjdzie tak samo dwieście stopni i trzy minutki.